Witam, w dzisiejszym eksperymencie będziemy robić czarny proch granulowany. Oto składniki, które będziemy potrzebować, to węgiel drzewny, dekstryna, azotan potasu, siarka, spirytus oraz woda. Następnie będziemy potrzebować też łyżeczkę, pojemnik, sito oraz wagę. I wszystko liczymy w gramach. Dekstryna 5 gram, siarka 10 gram, węgiel drzewny 15 gram, azotan potasu 75 gram. Następnie będziemy potrzebować około 50% spirytusu, 50% wody. I teraz mieszamy wodę ze spirytusem. Proszę. Mieszamy. Następnie odstawiamy. Teraz przechodzimy do mieszania składników. Gdzie? Saletra. A teraz składniki mieszamy ze sobą.
Widzimy się za chwilkę po mieszaniu. Gdy już mamy składniki wymieszane, dolewamy spirytus i wodę. A następnie będziemy teraz mieszać, by uzyskać efekt takiego jakby błotka. Dolewamy jeszcze i mieszamy. Gdy już skończę, odezwę się za chwilkę. Oto co będziemy potrzebować to kalka przezroczysta, taka jakby kartka. Gdy już wymieszaliśmy składniki, zabieramy się za formowanie. Tak, bierzemy sitko, no i wcieramy. Już zapełnimy całą kartkę, bierzemy następną karteczkę i tak z powrotem zapełniamy. Po uzyskaniu takiego efektu odkładamy do jakiegoś suchego, ciepłego miejsca, żeby wyschło. No i mamy gotowy czarny proch granulowany.